Jak najbardziej. Panie pośle, i pan jest zmęczony i musi być
Cieszymy się, że po tej stronie siebie widzimy.
Cześć, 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 witamy Cię na wolności, cześć. Szybko od razu dwa słowa, jesteśmy w trybie ten, bez komentarza, tak? Dobrze.
Ściągnęliśmy dzisiaj mecenasa też w razie krzywdy.
Jest z nami też Jelenka. Jelenka była na miejscu, w takim razie Marcin na razie bez komentarza.
Tak,
Jasne, jasne.
Tak. Pana do domu.
Ja się pytałem, to masz jeszcze czerwoną kurtkę.
Najlepsza.
Dziękuję.
Dziękuję.
No, dobrze, także widzimy się, jesteśmy w stałym kontakcie i nie ściskamy się, bo nie wolno.
Nie ściskamy się dłoni,
Natomiast proszę spokojnie wrócić jutro,
Będę dzwonił, jak sam będę.
Dobrze.
Dzwonił, nie?
Wiemy.
Dobra.
Dobra, dziękuję Państwu w takim razie bardzo uprzejmie.
Pani mecenas, to będę dzwonił za chwilę i
Dobrze, dziękuję bardzo.
To co, to pan Marcin się wypowie, się nie wypowie?
Pan Marcin w dniu dzisiejszym nie będzie się wypowiadał. Proszę uszanować Państwo, że pan jest zmęczony, jest po całej nocy bezprawnego zatrzymania. Oczywiście my będziemy kwestionować tę legalność, zasadność, prawidłowość tych czynności, które były w dniu wczorajszym wobec pana Marcina zastosowane. Zostanie złożone zażalenie na zatrzymanie pana Marcina i na dzień dzisiejszy to tyle. Bardzo Państwu uprzejmie dziękuję.
Pani mecenas, co się stało w prokuraturze? Jakby pani tylko powiedziała, zostały postawione co zarzuty, tak?
Zostały moim klientowi postawione zarzuty, mój klient nie przyznaje się do winy i to na dzień dzisiejszy. Bardzo uprzejmie Państwu dziękujemy. To tyle.
Gdyby pani jeszcze na koniec mogła się przedstawić, bo pani nie zna.
Adwokat Anna Radajewska, bardzo uprzejmie dziękuję Państwu. Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.
Widzenia. Dziękuję, że jest dobrym człowiekiem.
Dobra, idź.
Bo ja za kilka minut.
Dobra, to możemy tylko na koniec jeszcze panem porozmawiamy minuta. No dobrze, no dobra.
Kochani, finał jest szczęśliwy. Marcin w tej chwili faktycznie musi odpocząć. Witaj, witaj serdecznie, cześć, cześć Marcin.
Trzymajcie się.
Teraz faktycznie Marcin jest na pewno zmęczony, na pewno będzie musiał odpocząć.
No, oczywiście. Dziękuję, że byliście na razie.
Na pewno będziemy w kontakcie z Marcinem, jak odpocznie i tyle, na ile dla dobra całości sprawy na pewno będziemy Was informować, jak sytuacja wygląda.
Trzymaj się. Powodzenia.
Najważniejszą, słuchajcie, informacją jest to, że po tych wszystkich szachach, które tutaj żeśmy obserwowali, po tym kołowaniu także i z prawnikami, zwłaszcza z panem mecenasem Jackiem Jóźwiakiem, te takie różne dziwne ruchy na szczęście skończyły się dobrze. Miejmy nadzieję, że także nasz nacisk w tym pomógł i miejmy nadzieję, że generalnie rzecz biorąc ten festiwal bezprawia, który jest w tej chwili odgrywany na osobie Marcina, że po prostu się w końcu kiedyś przerwie. Panie mecenasie, no udało się, okazało się, że jednak Marcin jest na wolności.
Bardzo się z tego cieszę. Myślę, że to była jedyna słuszna decyzja, jakkolwiek decyzja poprzedzona została fatalną wcześniejszą decyzją o zatrzymaniu.
Prokuraturze, wiesz, my to zaraz wyślemy. Dlatego To nie, możemy wejść, natomiast mówię ci, że
W związku z tym zatrzymany, słyszeliśmy, będzie kwestionowany <clears throat> słusznie. Myślę, że udział mediów niezależnych miał wpływ również na wynik tego postępowania. Jestem przekonany, że tak właśnie trzeba po prostu ludzi wspierać, bo sami sobie po prostu nie poradzą, a chodzi głównie o to, aby uniknąć w przyszłości i wyeliminować takie sytuacje.
No więc właśnie, przedsiębiorcy nie mogą żyć w ciągłym strachu, że znienacka zostaną zatrzymani za to, że realizują swoje konstytucyjne prawa do prowadzenia działalności gospodarczej, ponieważ no, prawo ustanowione w obecnym reżimie jest jednoznaczne. Taki zakaz mógłby wystąpić w przypadku wprowadzenia stanu wyjątkowego lub wojennego.
No nie mamy żadnych z tych reżimów prawnych, nie ma ogłoszenia, takiego nie ogłoszono. W związku z tym już powtarzałem to i powtórzę, bo to jest po prostu takie są fakty, że w tej chwili każdy może prowadzić tą działalność w takim zakresie, jakim wynika to ze swobody działalności gospodarczej.
Dziękujemy dla Państwa. Jacek Ludziak, który też tutaj, jak widzieliście w poprzednich naszych połączeniach, próbował dołączyć do zespołu prawnego. Okazało się, że pani mecenas, która wcześniej została już tutaj upełnomocniona przez rodzinę, poradziła sobie z tą sytuacją, przynajmniej na poziomie takim, że w stosunku do Marcina nie zastosowano, oczywiście bezprawnie, tak, bezprawnie, znaczy inaczej, bezprawnie postawiono mu zarzuty, ale nie bezprawnie go nie aresztowano, z czego oczywiście bardzo się cieszymy. Także kochani, to jest też wasza zasługa, bo myślę, że tak jak pan tutaj mecenas powiedział, nasze media niezależne, w tym tu Rebel 24, Jowita Kowszyn-Sumara, w tym Czujni, ale przede wszystkim wy, widzowie, którzy to rozrzucacie po internecie, to jest ta siła, która może oddziaływać na to, żeby jednak nie dochodziło do takich sytuacji. Oczywiście jesteśmy murem za Marcinem, także kochani, wszyscy się bardzo z tego powodu cieszymy. Resztę sytuacji wokół niejasnego zatrzymania Marcina będziemy sobie wyjaśniać. W tej chwili myślę, kochani, że Że powinniśmy zakończyć tą transmisję. Jak widzicie, sytuacja jest dosyć nerwowa ze względu na w ogóle okoliczności i z całą pewnością w tej chwili Marcin zasługuje na przynajmniej dzień, dwa odpoczynku z rodziną, natomiast na pewno Marcina nie zostawimy. I pamiętajcie, kochani, zjednoczeni naprawdę jesteśmy silniejsi i ten dzisiejszy dzień, myślę, że to w pełni udowodnił i wasza też w tym zasługa. Kochani, spod prokuratury okręgowej w Gliwicach relację przeprowadził dla Was Marek Marecki-Majcher. Informacja dnia. Nielegalnie, w bezpodstawny sposób zatrzymany Marcin Koza, właściciel klubu Face to Face, na wolności, jest już z rodziną bezpieczny, więc to jest najważniejsza w tej chwili informacja dnia. Kochani, musimy być zjednoczeni, musimy się przeciwstawić temu bezprawiu, bo jak nie teraz, to kiedy, jak nie my, to kto? Dla portalu czujny.pl Marek Marecki-Majcher. Pozdrawiam serdecznie.